Jean-Marie Le Pen. Niestety dowiedzieliśmy się siódmego stycznia o śmierci wielkiego francuskiego patrioty, narodowca, człowieka dobrej woli, który kocha swoją ojczyznę i zorganizował wiele akcji, które ratują, ratowały lub będą ratować Francję jako państwo narodowe. My, polscy narodowcy, z tej strony mówi do Was Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Składam kondolencje dla całego narodu francuskiego, byście nie popadli w ciemną, e, ciemną dewastację swojej nadziei. Jean-Marie Le Pen zasiał ziarno francuskiego patriotyzmu, nacjonalizmu w tym najlepszym słowa znaczeniu. Wybiera się z Polski delegacja polskich narodowców. Właśnie <clears throat> jestem w kontakcie. Doktor Marek Czarniawski będzie tą grupą dowodził z Komitetu Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Ja niestety mam obowiązki w kraju i duchem, sercem będę na pogrzebie, który odbędzie się w najbliższą sobotę jedenastego stycznia. jedenastego stycznia. Bardzo daleko, bo aż na skraju Francji przy, można powiedzieć, to już będzie Ocean Atlantycki. Droga będzie długa. Mam nadzieję, że nasza delegacja dojedzie. Viva la Francja, bym powiedział. Niech żyje Francja, niech żyje Polska, niech żyje Francja, niech żyją narodowcy polscy. Sława Wielkiej Polsce. Pozdrawiam wszystkich Francuzów i Polaków.